Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku Unpacking. Nie wiem, co to jest, ale podejrzewam, iż jest to wałach Shire, którego zamówiłam z OLX. I jest on... Tak, Szamotuły. Gdzie są Szamotuły? Za Gdańskiem chyba, prawda? To bym się nie zdziwiła, żeby przyszedł tak szybko, ponieważ został wysłany wczoraj. Więc w sumie jest duża, duża szansa, że właśnie doszedł, tym bardziej, że wysyłany jest priorytetem. Ojejka, zmieniło mi się światło. Dobra. Jest nawet napisane <laughs> Shire, więc tak to on. Po długiej walce z małym pudełeczkiem udało mi się je otworzyć. I tak. Model ten nigdy nie miałam go w rękach na żywo. Co prawda naprawdę dużo było ofert sprzedaży jego. I raz no, chciałam go zamówić, potem jednak nie, potem nie wyszło i tak jakoś powiedziałam, że kiedyś go tam zamówię. I teraz znalazłam taką ofertę w sumie za 15 zł, więc uznałam, że go kupię. I ojejku, i jest naprawdę fajny. Jest duży. Pewnie dużo osób go ma. No, po raz pierwszy trzymam go w ręku i naprawdę, no, jest fajny. W sumie nie żałuję, że go kupiłam. Tak, bo ogólnie on tak trochę odstraszał mnie tym pyskiem i w sumie rzeczywiście nie jest on zbyt piękny. Z pyska zwłaszcza, bo jest taki, no, to wygląda trochę jak hipopotam, że tak powiem. Tak, jak widać 2000 Schleich. Tak. Ogólnie malowanie mnie wymiata, ale oczywiście nie będę go przemalowywać. No. No, jest super. Naprawdę. Jego imię. Od razu teraz widzę imię jego. Gladiator. Będzie miał na imię. Tak, pierwsze mi wpadło do głowy, jak go zobaczyłam. Tak. Przynajmniej tak sądzę. Trochę długie, ale tam. No, jest naprawdę fajny. Nie spodziewałam się tego. W sumie myślałam, że będzie gorszy. No i teraz widzę, że rzeczywiście mogłam go kupić wcześniej. <laughs> Chociaż ta oferta była najtańsza, więc w sumie dobrze, że poczekałam. Jest troszeczkę brudny, ale to raczej da się zmyć. Nie będzie problemu, zresztą mi to nie przeszkadza. Jest w stanie bardzo dobrym. Jak na tyle lat. No. W sumie to by było na tyle, bo za dużo mówić nie mogę, bo im więcej mówię, tym bardziej mnie gardło boli. No. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie, kto go jeszcze ma i czy wam też się podoba. Pa, pa!